Dobry wieczór. Bardzo serdecznie witamy Was na pokazie specjalnym. Czy można sobie wyobrazić lepszą scenerię do pokazu filmu Nosferatu i do tej klasyki Symfonii Grozy z 1922 roku? Sceneria idealna. Nosferatu jest z pewnością uradowany, że dzisiejszej nocy będzie Was tu straszyć. Witam Anię Ziętek, która jest dyrektorką marketingu Mennicy Polskiej, naszego partnera.
Dobry wieczór.
I to był nasz plan, chytry plan, żeby uwieść Nosferatu i żeby się tu spotkać w jego towarzystwie, a do tego jest bardzo przyjemna okoliczność.
Postanowiliśmy powrócić do korzeni dziesiątej muzy i przygotować pierwszą serię kina, klasyki kina niemego na srebrnych monetach. To będą 4 monety i dzisiaj mamy tą przyjemność, żeby zaprezentować pierwszą z nich, właśnie Nosferatu. Potem będzie Metropolis, a jeszcze w tym roku jesienią będzie wydane, następnie będzie Podróż na Księżyc i zakończymy Brzdącem z Charlie Chaplinem.
Pięknie. Dla kolekcjonerów to duża gratka, ale myślę też dla tych, którzy po prostu kochają kino. Tutaj na dwóch brzegach, w ruinach zamku w Kazimierzu Nosferatu. Miłego seansu.